Cześć! Do Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie zostało niewiele ponad 300 dni.
W sobotę 24 września od godziny 10 do 15 chcemy się z Tobą spotkać w domu księdza arcybiskupa.
Chcemy poznać, w jaki sposób tysiące młodych ludzi na całym świecie potrafią stworzyć piękną wspólnotę i przekonać się, w jaki sposób ŚDM-y mogą zmienić Twoje życie.
Jeśli myślisz o wyjeździe na ŚDM do Lizbony i masz ponad 15 lat, to to spotkanie jest właśnie dla Ciebie.
W planie mamy spotkanie z księdzem arcybiskupem, wspólny obiad, spotkania w grupach i na koniec uwielbienie.
Będziemy potrzebowali potwierdzenia, że będziesz. W opisie filmu znajdziesz link do formularza, który prosimy, abyś wypełnił.
Zapraszam. Was też zapraszam.
Podnosimy swe ręce, powietrze już drga. Jezus żyje, nie zostawi nas. Już teraz na miłość jest czas.